No proszę. Ślady Eskela. Miałem nosa. Sama się nie przywiązała.
To miała być przynęta na widłogona, ale widzę, że na Wiedźminów też działa.
A żeby widłogona zwabić, do palika kozę powrozem przywiąż i wśród listowia czem prędzej skryj się.
Bestiariusz brata Adalberta, strona osiemdziesiąta druga. Widzę, że pamięć wciąż dobra, mimo lat.
Masz tyle lat, co ja, cwaniaku. Tylko ta siwizna postarza.
Dobrze cię wreszcie widzieć.
Jen nie daje wam się nudzić, co?
Mhm. Jeszcze nie wylazła z teleportu i już wydawała rozkazy. A jak próbowałem coś wtrącić, to...
Damom się nie przerywa.
Dokładnie. Czasem się cieszę, że przez tę moją gębę romanse mam z głowy.
Nie wszystkie kobiety oceniają po wyglądzie.
Masz rację, dziwki oceniają po mieszku. Ale tu też nie mam się czym chwalić. Cii, słyszałeś? Leci.
A.
Cholera! Zrywa się! Po skrzydłach go!
Naprzód!
Nie znoszę, jak to robią gadziska paskudne. Mógłby nam już oszczędzić zachodu i dać się zasiec.
Mm, jeszcze samemu się wypatroszyć i nabić na rożen.
No właśnie. No ale na to niestety nie ma co liczyć, więc czeka nas wspinaczka.
Trochę ruchu ci się przyda.
Słucham?
No wiesz, zaokrągliłeś się tu i tam. Widać, że zostały jeszcze sadełka po ostatnim zimowaniu.
Mocno krwawi. To z jakiejś tętnicy, bo jucha jasna. Daleko już nie zaleci.
Nie bałeś się zostawić konia tam na dole? Widłogon mógł zapolować i na niego.
Eee, tam. Wojsiłek to koń bojowy pełnej kaedweńskiej krwi, dałby radę. Mówiłem ci, skąd go mam?
Nie, chyba nie.
Raz uratowałem takiego rycerzyka. Wiesz, las, noc, wilki, taki tam standard. Powiedziałem, dasz co w domu zastaniesz. No i dziecka nie było, ale akurat klacz mu się oźrebiła.
Eskel i Wojsiłek, związani mocą przeznaczenia. Urzekająca historia.
Drwij sobie, drwij, po prostu zazdrościsz.
Tu wylądował.
To niezbyt zgrabnie, patrz na te ślady. Chyba zło. Idą se łowiecki, idą se pyrcią. Juchasa nie widno i no dzwonki z bercą.
Co to za piosenka?
A taka tam góralska. Akurat do wspinaczki. Matka mi śpiewała.
Pamiętasz ją?
Tylko tę głupią przyśpiewkę, nic więcej.
Warto się tu rozejrzeć. Wygląda na to, że zwiał do leża.
I dobrze, stąd już nie ucieknie. No dobra, zbierz płynu rdzeniowego i zbierajmy się stąd. Tnij z tyłu, tuż pod czaszką.
Jen wspomniała, po co jej to?
Jak to? Czyli ty też nie wiesz? I nie niepokoi cię to?
Pewnie, że niepokoi, ale bez jej pomocy nie odczynimy klątwy.
Może lepiej było Triss wziąć?
Powiem tak, jeśli Jen nie da rady z Umą, zawsze możemy zwrócić się do Triss. Nie będzie miała pretensji, ale gdybyśmy zrobili na odwrót.
Uuu, działoby się.
No właśnie. Dobra, dość gadania, chodźmy.
Słuchaj, co powiesz na mały wyścig? Sprawdzilibyśmy, kto jest szybszy, Wojsiłek czy Płotka. No i kto jest lepszym jeźdźcem.
Wyzwanie żadne, bo prześcignąłbym cię nawet na kulawej świni. Ale czemu by nie?
Sam jesteś kulawa świnia. Kto pierwszy w Kaer Morhen, ten lepszy.
Tempo, tempo!
Żebyś karku nie skręcił! Ostatni... Wygram jadąc na kulawej świni. Dobre sobie.
Nie doceniłem cię. Czy raczej Wojsiłka. Rącza bestia.
A ja przeceniłem ciebie. Gdybym wiedział, że tak łatwo pójdzie, to bym się o coś założył.
Założymy się o coś następnym razem, tylko że wtedy wygram.
Mhm, pewnie.
Spójrz w ogień, a teraz drugi. Zachowanie źrenicy w normie.
Szlag by to trafił!
Oho.
Cholerny kryształ!
Postanowiłaś nas wysadzić?
Geralt, przepraszam, ale nie jestem w nastroju na żarty.
Co cię gryzie?
Niech pomyślę. To był już trzeci kryształ, który pękł. Minął już tydzień, a Lambert wciąż zbiera się, żeby załatwić to, o co prosiłam. Vesemir na złość robi remont pod moim oknem i zaczyna walić młotkiem wraz ze wschodem słońca. A Eskel zamiast polować na widłogona pojechał chyba na grzyby.
Chłopaki, cóż, chyba mają do ciebie trochę żalu.
Niby czemu?
Ponieważ nie chcesz zdradzić, jaki właściwie masz plan. Zamiast tego traktujesz ich jak popychadło. Zresztą nie tylko ich. Ja czuję się podobnie.
Wszystko wytłumaczę, jak przyjdzie na to pora. Może najpierw skończmy z przygotowaniami.
Hmm, masz jakieś wątpliwości? Nie ufasz nam?
Ufam. Ale boję się, że wy nie ufacie mnie. Dlatego wolę utrzymać pewne rzeczy w tajemnicy. Póki co.
Pokrętna logika.
Może tak się wydawać, ale jeszcze przyznasz mi rację.
Słyszałem o łóżku. Wolisz spać na ziemi? Nie polecam, podłoga jest z kamienia, strasznie ciągnie.
Wolę to niż wyciągać rude kłaki z materaca.
Aż tak przeżywasz, Triss, że musisz się mścić na sprzętach domowych?
Ciesz się, że nie mszczę się inaczej. Geralt, nie chcę wyjść na pamiętliwą zołzę, ale jednak pieprzyłeś moją przyjaciółkę. W tym właśnie łóżku. Tak, wiem, straciłeś pamięć, niech ci będzie. Umówmy się tak. Nie będę ci już robiła o to wyrzutów, a ty nie będziesz mi wypominał tego głupiego łóżka. Zgoda?
Zgoda.
Świetnie. To przejdźmy do bardziej palących kwestii.
No dobrze, to co mam zrobić?
Przede wszystkim pomóż Eskelowi i Lambertowi. Jeden miał dla mnie zdobyć płyn rdzeniowy Widłogona, drugi naładować filakterium mocą żywiołów. I efektów jakoś nie widać.
Już to załatwiłem.
O proszę, jaka proaktywna postawa. No to został jeszcze drobiazg. Jak widziałeś, mój megaskop szwankuje w dość spektakularny sposób. Gdzieś niedaleko musi być źródło energii, które zakłóca pracę kryształów. Trzeba je dezaktywować. I to szybko. Muszę pilnie z kimś porozmawiać.
A z kim będziesz rozmawiać? Czy to też tajemnica?
Bynajmniej. Z Idą Emean. Kojarzysz?
Jakżeby nie, członkini loży, elfia wiedząca.
Właśnie. Wiedząca, jak sama nazwa wskazuje, dużo wie, więc poradzę się jej w sprawie Umy. Zadowolony?
Mam uraz do twoich koleżanek po fachu, wiedzących czy niewiedzących. No jak trzeba, to trzeba.
Chyba jednak nie do wszystkich się zraziłeś. Ale mniejsza z tym. Pięknie dziękuję za pozwolenie.
No dobra, jak mam znaleźć to źródło?
Za pomocą tego potestyzatora.
Potes... Po, potestyzatora? Brzmi skomplikowanie.
Ale działa bardzo prosto. Trzymaj go mocno i nim poruszaj. Im głośniej piszczy, tym lepiej ci idzie.
Mhm.
Bez takich żartów. Bardzo proszę. No, leć już. A, i jeszcze.